Polonijne organizacje w Australii mogą liczyć zarówno na wsparcie Polonii, jak i polskiego rządu. Między innymi o tej solidarności powiemy dziś w programie. Martyna Rakoczy, zapraszam na kolejny odcinek magazynu Australia Express.
Ruszyła kolejna edycja konkursu Polonia i Polacy za granicą. Pieniądze od polskiego rządu na działalność polonijną może dostać każda organizacja polonijna.
Priorytetem naszych działań jest szkolnictwo polonijne. To szkolnictwo polonijne ma najwyższy budżet w naszych działaniach, bo wiemy, że młodzież to przyszłość. Bez wsparcia polskiej edukacji za granicą nie będzie w przyszłości tak silnej Polonii.
O wsparcie finansowe w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą mogą starać się takie kluby jak Polski Klub w Albion, który jest ostoją polskości w Melbourne.
Chcemy wybudować coś w rodzaju amfiteatru takiego, że jeśli jakieś występy będzie można zorganizować na wolnym powietrzu.
Gdy polonijna organizacja wpada w kłopoty, może liczyć na pomoc rodaków, którzy organizują takie imprezy jak Tu bije polskie serce w Gold Coast, gdzie zbierano pieniądze na pomoc polskiemu klubowi w Brisbane.
Almost 2 years ago, we were close to losing the Polish Club at Milton, or better known as Dom Polski. I remember standing with you, the Gold Coast community, a year ago, raising money for our club, for our home, away from Poland.
Jan Maszczyszyn mieszka w Australii od 30 lat. Jest znanym pisarzem science fiction. Pierwsze opowiadania wydał w Polsce. Na Antypodach napisał kilka książek.
Zajmuję się pisaniem fantastyki naukowej od lat 10.
Polski rząd wydaje co roku na pomoc Polonii na całym świecie dziesiątki milionów złotych. Właśnie ruszył kolejny konkurs Polonia i Polacy za granicą. Jego celem jest realne wsparcie ze strony państwa polskiego dla rodaków za granicą i ich polonijnej działalności.
Właśnie zakończyły się konsultacje społeczne regulaminu konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Niedługo zacznie się przyjmowanie wniosków o dofinansowanie.
Nasi rodacy za granicą muszą znaleźć fundację lub stowarzyszenie, które będzie ich reprezentowało w naszym konkursie, bo zgodnie z polskim prawem wniosek może złożyć tylko polska fundacja lub polskie stowarzyszenie. Więc jeżeli jesteśmy aktywnymi rodakami za granicą i potrzebujemy wsparcia naszych działań, proszę znajdźcie Państwo fundację lub stowarzyszenie, I za ich pośrednictwem prosimy o złożenie wniosku do Kancelarii Premiera i wtedy Kancelaria Premiera po ocenie wniosku udzieli wsparcia za pośrednictwem tej fundacji lub tego stowarzyszenia, do którego Państwo się zwróciliście.
Pieniądze można dostać na rozwijanie organizacji polonijnych, szkolnictwa, mediów, organizowanie wydarzeń polonijnych, budowanie dobrego wizerunku Polski przez organizacje polonijne czy działania na rzecz uzyskania odszkodowań wojennych przez Polskę.
Priorytetem naszych działań jest szkolnictwo polonijne. To szkolnictwo polonijne ma najwyższy budżet w naszych działaniach, bo wiemy, że młodzież to przyszłość. Bez wsparcia polskiej edukacji za granicą nie będzie w przyszłości tak silnej Polonii. Stąd wsparcie szkolnictwa polskiego, ale wspieramy także media, wspieramy także organizacje polonijne, wspieramy wydarzenia polonijne i w Polsce, i za granicą, wspieramy pomoc charytatywną. Realizujemy także zupełnie nowy kierunek, który mówi o budowie dobrego imienia Polski przez organizacje polonijne. Chcemy wspólnie z naszymi rodakami za granicą budować dobre imię Polski, reagować też na jakieś złe rzeczy, na przykład te nieszczęsne polskie obozy koncentracyjne. Chodzi o to, żeby robić to razem i wspierać tych, którzy są aktywni na tym polu.
W 2022 roku w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą wsparcie otrzymało ponad 250 ofert na łączną kwotę ponad 52 milionów złotych. 20 milionów złotych polski rząd przeznaczył na edukację, utrzymanie i wsparcie funkcjonowania szkół, przedszkoli polonijnych i polskich za granicą, realizację inicjatyw edukacyjnych oraz stypendia. Ze wsparcia skorzystały też australijskie organizacje. Wnioski o dofinansowanie można składać do 9 stycznia 2023 roku. Szczegóły dotyczące konkursu Polonia i Polacy za granicą są dostępne na stronie internetowej polskiego rządu.
Ten konkurs jest naszym podstawowym źródłem, sposobem wspierania działań i struktur polonijnych rozsianych po całym świecie. Tak naprawdę wspieramy Polaków na całym świecie, organizacje polonijne. Celem jest to, żeby ułatwić im działania, często umożliwić, wesprzeć w realizacji ciekawych pomysłów. Do dyspozycji w tym roku mamy kwotę 60 milionów złotych. Organizacje polskie działające na całym świecie korzystają z pieniędzy niewielkich, z pieniędzy, które są w dyspozycji ambasad i konsulatów, ale dzięki naszym środkom można znacząco zwiększyć skalę tych działań. Można zrobić bardziej ambitne, o większym rozmachu pomysły zrealizować.
Na wsparcie polskiego rządu mogą liczyć m.in. takie organizacje jak Polski Klub Albion w zachodnim przedmieściu Melbourne. Po niedawnym remoncie przyciąga przedstawicieli Polonii różnorodnymi imprezami i polskim jedzeniem. Cieszy się też dużą popularnością wśród Australijczyków.
Celem klubu jest promowanie i pielęgnowanie polskiej kultury, języka, zwyczajów i tradycji w Australii, a także wspieranie i prowadzenie działalności sportowej oraz społecznej.
Klub jako taki został założony przez pana Mieczysława Żurka. To był naprawdę wspaniały człowiek z wizją. Zakupił ten teren, postawił ten budynek.
Na terenie Albionu siedzibę ma największy polonijny klub piłkarski w Melbourne, Western Eagles. Działa tu także klub bilardowy, brydża, zumby i seniora.
Zaraz obok budynku mamy pawilon klubu sportowego, który nazywa się teraz Western Eagles Soccer Club,
To również miejsce rodzinnych, przyjacielskich i biznesowych spotkań. W klubie organizowane są polonijne uroczystości i koncerty. Odwiedzają go często artyści z Polski. Ostatnio śpiewacy operowi Małgorzata Kustosik i Marcin Drzażdżyński oraz zespół folkowy Weki Akum.
To nasza pierwsza trasa po Australii, jesteśmy podekscytowani, jesteśmy już na samym końcu trasy.
Na terenie klubu w Albionie od 2000 roku działa Polska Szkoła Sobotnia.
która nazywa się, ma imię świętego Jana Pawła II.
W planach jest wybudowanie siedziby dla Muzeum i Archiwum Polonii Australijskiej.
Organizacja ta jest jako organizacją na całą Australię, ale myślimy o budowie stałego budynku dla tej organizacji. Parę rzeczy wyznaczone już jest mniej więcej, gdzie to będzie na naszym ośrodku i mam nadzieję, że pomału zrobimy to, co zamierzamy, że wybudujemy w końcu te muzeum.
Polski Klub w Albionie został założony w 1984 roku. W obecnej siedzibie działa od 1993. Nie zamyka się także na współpracę z innymi polskimi organizacjami. Ostatnio w Albionie wręczony został medal Rady Naczelnej Polonii Australijskiej Stanisławowi Szendrakowi, zasłużonemu działaczowi z innego polskiego klubu metropolii melbourneńskiej Syrena w Rowville.
O dobrej współpracy różnych polonijnych organizacji na Antypodach świadczy także wsparcie, jakie nasi rodacy zorganizowali dla Klubu Polskiego w Queensland, który w ubiegłym roku wpadł w kłopoty finansowe. Za nami już druga odsłona akcji charytatywnej Tu bije polskie serce.
W zeszłym roku udało się zebrać ponad 10 tysięcy dolarów australijskich, które pomogły klubowi stanąć na nogi. W tym roku 2200 dolarów. Chociaż klub spłacił już wszystkie swoje długi, nadal potrzebuje wsparcia po pandemicznym lockdownie oraz zeszłorocznej i tegorocznej powodzi. W tym czasie był bowiem zamknięty. Akcję wsparcia koordynuje Marta Kopeć.
Kochani, tu na obczyźnie jesteśmy wszyscy ogromną rodziną. Rozglądnijmy się dookoła, tyle przyjemnych twarzy.
Postanowcie sobie dzisiaj, zapoznacie choć może jednego lub dwóch kolegów czy koleżanek, a może i nawet przyjaciół. Pamiętajmy, friendships trzeba szanować, dbać o nią jak piękne kwiaty. Tutaj zostawiamy nasze polskie ślady.
Polonijną akcję charytatywną hojnie wspomogły także polonijne firmy.
The club wouldn't be where it is today without the support of its community. We fought hard and are still fighting to ensure we have a place for us all to come and enjoy zabawy, cultural events, and of course, delicious Polish food and drinks. I'm so proud to be standing here with you again, our Gold Coast community, at this event saying, Tu bije polskie serce. This is where the Polish heart beats. I get asked a lot why I do this, and my answer is very simple. I'm Polish, I miss Poland, and my Polacy to jedna rodzina. We are one family, and we need to stick together and have a place where we can be truly Polish.
I just wanted to thank you all for coming and for supporting the great idea to support Polish Club. And on behalf of Polish Club in Milton, I wanted to say it's actually Polish Association in Queensland, so you are all in it. It's not Brisbane Club, it's all of us club.
Polonia bawiła się przy stołach suto zastawionych polskim jadłem. Były pierogi, schabowe, sałatki, no i oczywiście słodycze, a wśród nich pączki z konfiturą.
The wonderful hospitality from the Polish people made me fall in love with the culture. Over the next 2 years, I visited many Polish cities and tried more Polish foods like pierogies, pork knuckles, poklas, all the kielbasas. The more I get into the soul of the Polish culture, the more I understand and discover myself.
Polonia w Queensland bawiła się do samego rana.
Jest wyjątkiem wśród polskich literatów mieszkających w Australii, bo pisze książki science fiction. Zaczął jeszcze w Polsce. W jednym z konkursów literackich zwyciężył nawet z Andrzejem Sapkowskim, autorem Wiedźmina. Do pisania powrócił już w Australii, do której wyemigrował 30 lat temu.
W roku 1989 przyjechałem do Australii, zdecydowałem się na migrację i poświęciłem się całkowicie rodzinie. Czyli jak wszyscy emigranci, zająłem się dorobkiem. A minął czas, dzieci dojrzały, wyszły za mąż, bo miałem dwie córki, mam dwie córki Została pustka w domu. I właściwie no, zacząłem pisać.
Jan Maszczyszyn najpierw publikował opowiadania w magazynach i antologiach science fiction.
To jest pierwszy taki zbiór moich opowiadań, kiedy miałem 14 lat. Przestałem się bawić żołnierzykami i postanowiłem każdą moją zabawę przelać na papier.
Później przyszedł czas na powieści. Wydał ich kilka.
Wpadłem na pomysł, że może to jest dobra, good idea, żeby zacząć wrócić do swojego dawnego hobby. I formy, które pisałem, robiły się coraz dłuższe, więc szkoda mi było opuszczać dobrych bohaterów opowiadania, dobrych charakterów jakiejś story i postanowiłem zrobić coś większego.
Jego najbardziej znanym dziełem jest trylogia solarna. To 1500 stron przygodowej akcji rozgrywającej się w wymyślonych, fantastycznych światach. W wątkach ziemskich, w Australii i Oceanii, czasem pośród polskich emigrantów. Pod koniec roku 2019 wydał kolejną powieść pod tytułem Nekrolotum. Została ona nagrodzona srebrnym wyróżnieniem Nagrody Literackiej imienia Jerzego Żuławskiego w roku 2020.
To jest nagroda przyznawana przez profesjonalistów, którzy koncentrują się na krytyce, koncentrują się na stylistyce, na faktach naukowych. Po prostu musi mieć powieść ręce i nogi, żeby była przez nich uznana.
W domu Jana Maszczyszyna w Melbourne wszędzie można się natknąć na dekoracje nie z tej ziemi. W swoim gabinecie pisze, a w piwnicy oddaje się innej pasji, słuchaniu muzyki rockowej.
Każdy mężczyzna w Australii marzy o tym, żeby mieć swoją cave. To jest taki pokój poświęcony hard rockowi, muzyce. To jest moja cave, moja jaskinia.
W ogrodzie stworzył mały park jurajski dla swoich wnuków.
A my wrócimy do Państwa z magazynem Australia Express już za 2 tygodnie. Do zobaczenia.